Zupełnie nieleniwa błogość. Być może Bóg nie zrzuci ci worka złota z nieba, choć i to możliwe jest. Być może nie rozwiąże za ciebie w jednej chwili wszystkich problemów, choć ma moc, by tak stało się. Jest jednak ktoś, kogo na pewno pragnie ofiarować ci. To Jego Duch Święty, największy skarb na świecie tym. W nim możesz wołać do Boga tatusiu, siadać na Jego kolanach i w Niego wtulać się. Lecz to wcale nie oznacza, że teraz błogie leniuchowanie oczekuje cię. Masz już bowiem wszystko, by zacząć pełnią żyć, szukać i znajdować, prosić i otrzymywać, kołatać i cieszyć się z tego, że Bóg otworzy ci najwłaściwsze drzwi.